Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie siódmego listopada. Mamy piątek, piątek weekendu, początek. A ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kochani, z całego serca dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję wszystkim osobom, które biorą udział w kursie bycia w ciszy, słuchania duszy i ciała. Kurs, kochani, to jest chyba pierwsza rzecz, którą słucham, którą nagrałam. <laughs> Niesamowite, prawda? Ale to tak się dzieje. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Wiecie, co do mnie dzisiaj przyszło? Właściwie dzisiaj czy wczoraj wieczorem, nie wiem. Ale w każdym bądź razie byłam na jakiejś facebookowej grupie, gdzie ktoś tam mm, stawia karty tarota, jakoś tak, takie ogłoszenie mi wpadło. Czy to nawet nie moja grupa, tylko mi się pokazała, nieistotne. W każdym bądź razie yy, jakaś grupa przebudzeniowa to chyba była. No i poszły karty tarota. Yy, no i dziewczyna bardzo była niemiła, była bardzo wulgarna. Yy, ma na TikToku też konto i no odzywa się tak, jak się odzywa, mówi tak, jak mówi. Ale słuchajcie, no i została źle potraktowana, jedna z tych osób z grupy została źle przez nią potraktowana. No i ta źle potraktowana wystawiła, wystawiła rozmowę i wszystko, sposób mówienia tej dziewczyny od tarota. Słuchajcie, co tam za jad się polał w tych komentarzach od tych przebudzonych kobiet, bo tam w większości kobiety były. Nawet nie wiem, bo tylko przeczytałam z cztery komentarze. Ale jak, słuchajcie, to po prostu uszy więdną, jakby to słyszeć. A jak ja to czytałam, to po prostu zeza dostawałam. Ja nie jestem świętą osobą. Rzucam mięsem czasami na lewo i prawo. Ale to, co tam poleciało w komentarzach, w sensie takim, wiecie, ocenianiu, co ona wie, co ona powinna, czego nie powinna i w ogóle ogólnie, to się po prostu w głowie nie mieści. I pierwsze, co sobie pomyślałam, ta dziewczyna to ta dziewczyna. Ale tu wszyscy, co udawali świętych, <laughs> wyszło szydła z, wyszło szydło z worka. Poszła taka bomba nienawiści, słuchajcie, że to się naprawdę, no, no mi to się w głowie nie mieści, jak ja to zobaczyłam. I powiem Wam, że doszło te, doszła też do mnie pewna taka rzecz, że ona jest tutaj dla tych, którym jest potrzebna. I robi to dla tych, którym to jest potrzebne.
I to właśnie, to życie takie duchowe, ta świadomość duszy, dusza nie ocenia, dusza przyjmuje. I to nie tylko, że nie oceniamy sytuacji, ale też nie oceniamy ludzi. Wiadomo, że tak po ludzku nam się gdzieś tam coś wyrwie, ale zastanówmy się też na tym. I tak mocno do mnie wtedy przyszło. Ona jest tu dla tych, dla których jest potrzebna. A jeszcze tam się chwaliła kursami, jakimi porobiła, dyplomami, że jest, wiecie, w tej chwili zrobić kurs i duchowość się stało, duchowość stała się taką świetną formą zarabiania pieniędzy. Naprawdę, jak ktoś potrafi dobrze się sprzedać, ktoś potrafi się dobrze sprzedać, to z duchowości, z hipnoterapii, w ogóle, wiecie, no, no z przeróżnych rzeczy, z, właśnie z kart, z tarota, no ludzie sobie żyją jak pączki w maśle. Ale gdzie jest prawda? W tej chwili zrobić kurs, może mi się teraz tutaj dostanie. Idziesz, robisz kurs, dostajesz certyfikat, dyplom i jesteś nauczycielem, jesteś coachem. Powiem Wam szczerze, że właśnie dlatego mam, mam trochę taki uraz do tych kursów do robienia, bo, bo wiem, jak to wygląda od środka też. Jeżeli chcecie iść do kogoś na jakąkolwiek sesję, spójrzcie na tego człowieka, przyjrzyjcie mu się, zobaczcie, czy on Wam pasuje. Nie idźcie z polecenia. Jak Wam ktoś poleci, to nie w ciemno, tylko po prostu przyjrzyjcie się tej osobie. Ja u siebie też tak robię. Jak przychodzi ktoś do mnie i mówi, mam do Ciebie numer od, to ja mówię, słuchaj, najpierw idź na mój YouTube i zobacz, zobacz, czy to ja właśnie mam być tą osobą, która zabierze Cię tam, gdzie Cię zabierze. To jest energia. To wiecie, to tak jakbyśmy do swojego wnętrza pozwalali wkładać ręce obojętnie komu, czy to brudne, czy to czyste. Tak nie, nie bardzo. Ale wracając jeszcze do tej oceny i do tego jadu. I wszyscy niby tam dobrzy, kochani, słuchajcie, niby tam święci, a co po dziewczynie pojechano, że to tak, a to tak, a później się całym resztem jeszcze wróżką wróżą dostało. Warto się uspokoić. W tym momencie warto się zatrzymać i powiedzieć, okej, przecież to nie jest moje. Po co ja mam pakować w to energię? Często tak się dzieje, gdzie tam gdzieś, wiecie, jakieś rządy, samorządy, zarządy i też nam się puści wiącha równa. Ale po co w to wchodzić energetycznie? Po co to zasilać energią?
Zostawić. Nie jest to moje, odejść. Nie pasuje mi, wywołuje we mnie takie emocje, to ja szybciutko uciekam stamtąd. Uuu, szybko odwracam się i biegnę. I mówię, o nie, rozpuszczam wszystko, co tam jest, spalam w ogniach, fioletowych płomieniach, w czym się da, żeby to do mnie nie dobiegło jeszcze. Zobaczcie, jakie macie reakcje. Oczywiście, że ja też się łapię na tym. Ostatnio coś tam oglądałam, o jak mi się wyrwała ocena, kochani. Ale właśnie przyszło. Ale on, to coś jest komuś potrzebne. Dlatego tak się dzieje. To nie jest moje. To nie jest moja bajka. Ja w ten program nie wchodzę. Ja dziękuję bardzo. Moja dusza się umówiła na inną sztukę. Często jest też tak, że zanim doszliśmy do tego momentu, w którym teraz jesteśmy, wiecie, jak mi ktoś by, no ile tam, z dwadzieścia lat temu, chociaż no ciężko mi powiedzieć, bo ja zawsze byłam otwarta na takie tematy, ale na tematy energetyczne. No dajmy na to z trzydzieści lat temu, gdyby mi ktoś powiedział, chodź, słuchaj, pomedytujemy, zamknij oczy, weź, zostaw te imprezy, chodź, pomedytujemy. Ludzie, przecież ja bym powiedziała, weź się puknij w głowę, Magdaleno, co ty tu chcesz? <laughs> Idź gdzie indziej. Naprawdę. I to wiecie, to, to przychodzi, ten, ten rozwój świadomości. Właśnie to jest fajne, że się rozwijamy, że w pewnym, dawno, dawno temu byliśmy w czarnej, w czarnym gnieździe, a teraz jesteśmy, a teraz jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. I to jest cudowne. I tylko się cieszyć. Są ludzie, którzy mówią, kurczę, tak późno się dowiedziałam. Lepiej późno niż wcale. Zobacz, że mogłaś wcale się nie dowiedzieć. Ale ty się nie dowiadujesz, bo być może to, co się teraz zadziało, teraz usłyszałaś, tu i się dowiedziałaś o duszy, o energii, to obudzi w tobie, przypomni twoją, twojej duszy, jak gdyby tw-, twojej podświadomości, a ona już wie. Jak ona już wie, to ja jej teraz pokażę, co ona może. I niech to leci, kochani. Nie wchodźmy tam, gdzie coś nie jest nasze. A jeżeli dacie się złapać, to też zobaczcie, kurczę, no dałam się złapać. Mało uważna byłam. Mało uważna byłam. Poszłam z wiąchą energii w tą stronę. Oceniłam niepotrzebnie, a może i potrzebnie. Popatrzeć, zastanowić się, nie, nie krytykować się. Tylko dać sobie tą przestrzeń. Jak już się udało złapać na tym, wow, ale sobie pozwoliłam. Ja to lubię soczyście, soczyście czasami, wiecie, ja tak sobie emocje uwalniam. Możesz i pójdzie równo, a co? <laughs> Ale przede mną stoją płomienie i te płomienie od razu to spalają. Do nikogo to nie trafia.
Staram się, jak nikogo w pobliżu też nie ma. Nie wchodźmy tam, gdzie coś nie jest nasze. Zobaczcie, jak się angażujecie. Ale wyleciała karta. Ale wyleciała karta. Odpuść, dopuść prawdę do siebie i działaj odpowiednio. No proszę bardzo. Doceniam Twoje wsparcie w stawianiu czoła własnym uczuciom z wdziękiem i akceptacją w taki sposób, że mogę być z miłością szczery z samym sobą i z innymi. Dziękuję Ci, Aniele Michale, za odwagę i siłę. Tak sobie świeczkę postawiłam, że sobie rękę oparzę. Jesteś? Jesteś. Chodź, aniołku. Aniołku, archaniołku, Michałku. Dopuść prawdę do siebie. Tak, ta prawda do siebie dopuszczona to jest, wiecie, to nie takie proste. I co ta karta nam na dzisiaj mówi? Wylosowaliśmy tę kartę, ponieważ istnieje ważne uczucie, które starasz się zignorować. Chociaż starasz się jak możesz usunąć je na bok, to usilnie skłania cię do bycia szczerym z samym sobą. Archanioł Michał mówi o tym, że zmierzenie się z prawdą ma uzdrawiającą moc i sprawi, że odnajdziesz właściwy kierunek i dobrą radę, której szukasz. Spróbujesz, próbujesz pomijać swoje wewnętrzne impulsy, gdyż boisz się zmian w życiu. Archanioł Michał uspokaja cię i zapewnia o twoich potrzebach i zdrowej relacji. Możliwe wybrane znaczenia. Oczyść lub zostaw niezdrową sytuację. Nie idź na kompromis, nie. Zmierz się ze swoimi lękami. Myśl dobrze o sobie i o tej sytuacji. I modlitwa. Modlitwę znajdziecie w opisie karty. Kochani, zobaczcie, jak wam gdzieś wiącha poleci na ten świat. Zobaczcie, dlaczego ta wiącha poleciała. Zobaczcie, na co się daliście nabrać, gdzie daliście się złapać. Wiecie, warto sobie też te światy wyobrazić takie dwa energetycznie, energetycznie. Świat jasny i świat ciemny. I tylko ode mnie zależy, który świat ja będę energią zasilać. Ja mam gdzieś takie jakieś poczucie, że tą energią, że dużo rzeczy dzieje się na świecie po to, żeby wywoływać w nas pewne emocje. I w momencie, kiedy my wytwarzamy emocje, jest to energia. I teraz w zależności od tego, co my wytworzymy, taki świat karmimy. I ja to sobie też tak wyobrażam, że ten świat jasny, jak dokarmia dużo ludzi właśnie dobrą energią, tymi pozytywnymi emocjami, to on rośnie. I teraz w zależności od tego, który świat jest większy, ten świat Ten świat będzie miał przewagę nad ziemią i wtedy ta jasna energia produkuje więcej możliwości tych energii dobrych, żeby dziękować, żeby, żeby czuć miłość, a ta ciemna energia jest wtedy mniejsza i ona nie produkuje, nie ma takiej siły przebicia się tych złych emocji, czyli bólu, smutku, żalu. To kolektywnie, bo to, co mamy przeżyć sami, to mamy przeżyć sami. I... Ale my tu jesteśmy też jeszcze po to, że jesteśmy wszyscy ze sobą połączeni i też wszyscy razem mamy do spełnienia jakieś zadanie na tej planecie. Także to nie jest tak, że ja tylko jestem ja. Ja jestem tobą, ty jesteś mną po części. Pochodzimy wszyscy z tego samego miejsca. Kochani, przytulam z całego serca. Zapraszam na osiemnastą trzydzieści na kurs. Magda.